Siemanko, z tej strony ToWojMa, w tym odcinku pokażę wam, jak mieć nieskończoność gemów tutaj na wersji beta. Yy, oczywiście na normalnej wersji to nie działa. Mam pięćdziesiąt cztery tysiące no, żetonów. A jeszcze mam cztery, cztery coś specjalnego. Ja produkcji biblioteckiej mam golden bananę, bananę, nene, animacje, emotki, no dobra, mam wybrane. A dobra. Kroki moją token, moją token. Jak widzicie, nie da się w ogóle zmienić. Więc ona mam na myśli. Mam bardzo dużo skinów. Ale patrzcie, ja sobie po prostu klikam w sklep i patrzcie, tutaj no, klikam prawym przyciskiem myszy, to mi się coś takiego pokazuje. I tu mam sandbox. I widzicie. Na przykład tutaj to niby pięćdziesiąt euro, czyli to jest jakieś trzysta złotych, ale tutaj mam sandbox. Nic mi z konta nie zabierze. Autoryzuj daję. I mam. I a teraz wam pokażę, jak, y, jak po prostu y, nie mieć, czy no mieć y, wersję beta. Za sekundę teraz wam to pokażę. Patrzcie. Najpierw jesteście tutaj sobie wybranego, włączacie sobie Steama. Ja już go włączam. Yy, I teraz uruchomiono tu jest, to teraz tam zatrzymam.
Mm. Tak. Mm. Teraz. O. Robimy, bo wy, wy raczej e, będziecie mieć e, coś innego niż ja. E, czekajcie sekundkę. O. Ja teraz mi robię nie betę, ale patrzcie, jak zrobić betę. Macie tutaj to wszystko normalnie i klikacie tu. Zarządzaj, właściwości, albo nie, ja chwilę poczekam. Będzie się chce. Zobaczycie, nie wiem, czy będzie. Ale jak widać, już mi się to załadowuje i patrzcie. Teraz ja mam normalną wersję Stumble Guys, ale mogę wam to udowodnić. Ja mam po prostu wersję, nie beta, nic z tego, żadna beta. Normalny, najzwyklejszy w świecie Stumble Guys. Bez żadnych modów, cheatów. Yy, nie wiem jeszcze co tam dodać, ale aha, ale na chwileczkę się powinno włączyć. O, włącza się i patrzcie. Nie ma tutaj żadnej bety. Hmm, jakiś znajomy. A, dobra. To wezmę jedno z czterech. Teraz wyłączamy to Stumble Guys. I patrzcie. Jak macie tutaj to, i patrzcie. Klikamy zarządzaj, to, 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 to klikamy. Potem następnie klikamy właściwości, ładuje nam się kolejny team i beta. U was może być to betas, bo możecie nie mieć po prostu e, polskiego. Może nie będziecie mieć polskiego. Ja mam polski ustawiony i tutaj macie brak. Klikacie to beta, open beta. Teraz musicie zaczekać, aż wam się to pobierze. Pobierze wam się tutaj całe to. To. Ja chcę żadnej więcej. Mm. Ja idę zobaczyć na... Ja patrzę teraz na Stumble Guys.
Beta. Widzicie? Teraz nam się odpala już beta. Łatanie z. O. I patrzcie, klikam normalnie sobie graj. I się mi normalnie wszystko włącza. Peli, peli. Wszystko totalnie włącza. I patrzcie. I tutaj już jest wersja beta. I tutaj kliknę, tutaj, tutaj klikam. Ja to już, ja to odrzucę. Tutaj y, u niektórych może to nie działać, to będziecie musieli spróbować na komputerze rodziców albo coś takiego. Teraz tu też na innym komputerze, bo na moim komputerze to nie działało. Jak klikałem, to się nic nie dawało. A na film sobie dziesięć kręceń, opening taki, bo jeszcze nie ma wszystkich skinów z tego. Okej, duplikat. Duplikat będzie, no, będzie duplikat. No, pewnie też będzie duplikat, bo mam większość z tego skinów. No prawie wszystkie mam teraz. No. Co? Coś specjalnego? Patrzcie, nie mogę być teraz za głośny, bo nagrywałem to o szóstej rano. Czekajcie sekundkę, sprawdzę o której. Szósta e, czterdzieści osiem teraz to nagrywam. Zobaczcie. Tylko za chwileczkę. Epickie, jak się skończy to, to ja, to ja już wyłączę nagranie. Myślę, że będzie Gold Banana, Gold Banana. Na kolejnym filmie mogę zrobić opening z bety, opening beta i Stumble Guys. I patrzcie, wszystko, wszystko co z tego jest duplikat. Ale coś specjalnego trafić po raz drugi. A i mogę wam pokazać jeszcze kolejny trik. Patrzcie. Robimy tak. Klikamy. I teraz klikamy S C, Escape. I to wszystko, co tam dropnęliśmy, to dostajemy tutaj, w tym, w tym. No sprawdźmy, ja Pikachu.
I jeszcze skinów nie mam. I raczej nie zdobędę tego, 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 tego. Tu wszystkich legendarnych coś specjalnego. To też nie wiem. To może i tego, tego nie wiem, tego nie wiem, tego nie wiem. To też nie wiem, ale mogę. Chyba mogę. Ja się z wami żegnam już. Mm, się z wami żegnam. Pożegnam się z wami Dynamitronem. Żegnam się z wami, widzowie. Za sekundkę będziemy kończyć film. Tylko dam sobie to. I żegnam, widzowie. Żegnam was w tym momencie. Was żegnam. O nie tym, nie tym. Co ty tutaj jeszcze robisz? Co ty jeszcze tutaj robisz? A nie powinieneś już wyjść? Co? Powinieneś już wyjść? A ty mam nieskończone to. Uju, to ci na chwilę oczy zepsuję. Dobra, papa widzowie. Dynamitron też was żegna, papa. Pa. Pa. Żegnam was, widzowie.